Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Knuckles in Sonic dwa. W dzisiejszym odcinku planuję zrobić dwie strefy i w komentowaniu będzie mi pomagał dzisiaj Bartoszaks.
Witam.
Dokładnie, i kontynuujemy naszą rozgrywkę w Metropolisie w akcie drugim. I zdradzam...
Najtrudniejszy, najtrudniejszym akcie świata.
No właśnie. A gdy zobaczyłem akt trzeci, to zawału od, od razu dostałem, bo nie miałem totalnych szans, żeby go przejść.
No dobra, Sonic zero sześć był trudniejszy, a to przez błędy.
No, bo on miał mnóstwo błędów. Dobra, ale tak, ale o Sonicu zero sześć nie będziemy gadać, gdyż będziemy gadać o Sonicu dwa. Właśnie.
No dokładnie. Yy, to znaczy, nie wiem, jak ty przeszedłeś ten akt trzeci w Metropolisa bez save'ów.
No weź, musiałem się milion razy naćwiczyć, żeby go przejść. On jest dla mnie wprost niemożliwy do przejścia.
Dla mnie też normalnie bez save state'ów. Ja bym go normalnie nie przeszedł. No dobra, przeszedłbym, ale straciłbym wszystkie życie.
No, a gdybyś sobie zobaczył bossa, to wtedy byś zrozumiał, jaka ta strefa jest naprawdę trudna.
Człowieku, ja przeszedłem Sonic the Hedgehog tu dwa, dwa razy. No dobra, trzy, bo jeszcze Sonic the Hedgehog Heroes.
No to gratuluję, kurde, jesteś bogiem gier.
A proszę. Ale przeszedłem na save state.
O kurna. Tego, yy, bez super formy nie da się załatwić bossa w tym poziomie.
Dokładnie.
Bo tam mnóstwo failów robiłem.
Tego, tego poziomu w ogóle nie da się bez super formy załatwić.
Kurna. Kurde, ktoś pisze do mnie.
No dobra, chyba że gamer.
Nie, ktoś inny. Dobra, te...
Ale nie, mówię, że chyba że gamer to przeszedł no, bez save state'ów.
No gamer to bez save state'u przeszedł, tylko szkoda, że z failami to robił.
No. I zdobył tylko bodajże dwa szmaragdy.
No to już coś, bo gdy zdobyłem jeden szmaragd, to było naprawdę fajnie i było kilka mniej już.
No fakt.
Cześć, osta- ostatnimi czasy grałem w Sonic Advance dwa na emulatorze i kiedyś jak ściągnąłem tą grę pierwszy raz i grałem tak na pierwszy rzut oka, to wtedy starałem się zdobyć wszystkie sekrety, no i ja musiałem się męczyć milionami godzin, żeby zdobyć szmaragdy chaosu, a gdy ściągnąłem jeszcze raz, to wtedy o dziwo patrzę, wszystkie szmaragdy w kilka godzin normalnie, czaisz to?
No.
Człowieku, ja jestem o tyle do... O tyle po prostu w adwensie zły, że tak naprawdę to prawie w żadnego nie grałem, oprócz jedynki i połowę przeszedłem na komórce. Bo tam tylko cztery, cztery stage są, tych pozostałych nie ma.
A, coś... A jakie są tam stage? Neo Green Hill na pewno chyba jest.
Tak, Neo Green, Green Hill, ten Casino Paradise i te dwa wcześniejsze. Ten y, Island i
Angel Island.
Sail Island i jeszcze ten drugi, o, Secret Base czy.
O, właśnie, Secret Base.
I to wszystko, nie ma więcej. Chociaż fajnie by było.
No. I ja mało słów słyszałem o wersji na telefony komórkowe. Nie wiem czego.
Mo mogę powiedzieć coś szczerze mówiąc, yy, ja tylko biłem rekord pewnego speedrunnera. No, nawet to napisałem raz w komentarzu u niego.
A, on się nazywał The Chaos Emeralds? Coś takiego?
No, chyba nie pamiętam. Ale tak czy siak byłem od niego lepszy parę sekund.
A, a wiesz co? Gdybyś widział tych taserów, weź.
No, <laughs> oni to tam co siedemnaście sekund przechodzą.
<laughs> No. A taki jeden już załatwił jed, yy, takiego je, jednego gościa w Sonicu Advance dwa. No i chciałem wam trochę powiedzieć o tych tasach. Mogę?
Tak możesz.
Dzięki.
Śmiało.
Bo tas, bo, bo T A S w skrócie oznacza Tool Assisted Speedrun, czyli speedrun ze wspomagaczem między save state, yy, z save state'em czy innymi takimi duperelami.
No, tam na specjalnym...
No i, i zastanawiam się, i zastanawiam się ostatnimi czasy, czy to jest w ogóle jakieś oszustwo, czy co? Bo ostatnio tak oglądałem, bo trochę, to wydaje mi się trochę takie cheaterskie używanie save'ów i to jest trochę takie oszukiwanie dla mnie. Ja bardzo lubię takie normalne speedruny, bo widać, że ludzie wkładają w to dużo pracy i tyle.
Nie, tu Assisted Speedrun to właśnie podobno jest potrzeba, nie wiem, miesięcy nawet, żeby to przejść, bo to jest nawet na spowolnieniu przechodzone, a potem przyspieszone.
Nie, oni na spowolnieniu nie robią. Oni normalnie włączają sobie konsolę i nagrywarkę i posługują się własnymi umiejętnościami.
No ale to speedrunnerzy, a ja mówię o tasach.
No właśnie, speedrunnerzy. No w tasach to na pewno.
W tasach to spowolnienie, a potem przyspieszone.
No ale w tasach lubię to, podobają mi się tylko niektóre glitche w poszczególnych grach. Bo...
Mi się podobają triki tam właśnie.
No właśnie. Widziałeś kiedyś tas Sonica Colors na D S?
Nie, coś tam widziałem chyba.
Weź, taki gościu w trzeciej planszy zrobił, przeleciał ją jak chciał, przez ścianę latał, nie wiadomo co tam było, kurde.
Ja znam taki błąd w Marianie, że ten, że wchodzisz do świata minus jeden, który tak naprawdę jest światem minus sześćdziesiąt, e, ten, e, pier, e, sześćdziesiątym trzecim, akt pierwszy.
A to w pierwszym Marianie, czy...
Nie, to,
A, to w pierwszym Marianie.
no, w pierwszym Marianie.
Właśnie, tam, tam, albo znałem takiego, takie coś, że była, był wodny świat i był to pierwszy level, tyle że platformy były wodne, cała ziemia zmieniła się w wodę i to nie było możliwe do przejścia.
Mega chyba. Tak. No bo pod koniec jak dochodziłeś do góry, to ci się resetował cały poziom i przechodziłeś od nowa.
No, bo, bo, bo woda była na dole i normalnie nie można było pływać.
No.
Tak czy inaczej jesteśmy teraz w Sky Chase Zone.
Czyli jednym z lepszych.
No, ja go, ja go lubię ze względu na muzykę, bo tutaj muzyka jest taka bardziej, taka ukajająca i...
No.
I druga pozytywna rola dla niej to to, że ona idealnie pasuje na taki, do takiej przejażdżki samolotem wśród niebios i takich tam.
Coś takiego. No, takie... No. I ściganie Eggmana. Też pasuje.
O, ściganie Eggmana tutaj. Ale tutaj zobaczymy e, etap, który będę przechodził w następnym odcinku. I właśnie...
Dobra, teraz ci coś na Skype'ie napiszę i się zapytam, żeby nie spoilerować, okej?
<laughs> Nie, dobra, to nie pisz. Bo i tak włączę i tego <laughs> ludzie zobaczą. E, tego.
Nie, nie, właśnie nie, po prostu sobie włącz Skype'a i obejrzysz.
Dobra, i tego.
Po prostu nagrywałem komentarze.
Dobra, i chciałem powiedzieć, że to jest praktycznie już przedostatni odcinek naszej serii, tak więc kolejny odcinek będzie już ostatni.
No dobra, czyli rozwiałeś, rozwiałeś moje wątpliwości, dziękuję.
Nie, nie ma za co. Cieszę się, że pomogłem.
Myślałem, że ostatnią strefę przeszedłeś też w tym.
Uff. O właśnie, to jest Wing Fortress Zone. I tam tym statkiem właśnie Eggman kieruje.
Tak.
Ładnie wyglądają te wszystkie tekstury.
No. I to ten port, który możecie widzieć, to my po nim będziecie, będziemy bodajże biec na początku albo pod koniec stage'a. Nie będę spoilerował, co będzie się dziać pod koniec stage'a. Chwila, któraś minuta?
Co?
Patrzę, która minuta.
Okej.
Ósma.
osiem, dwadzieścia, trzydzieści.
No. No. Czyli już w tym odcinku Wing Fortress nie przejdziesz, tak?
No, następny. Dobra, tak więc żegnamy się z wami. Dzięki wam bardzo za uwagę, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w finalnym odcinku serii Knuckles in Sonic dwa.